Czekaj, cicho, cicho, chodźcie tu wszyscy. Chodźcie tu wszyscy. Musimy ładnie ten odcinek zacząć. Chodźcie, chodź tu. Wciskajcie wszyscy X. I śmiejemy się. <laughs> To jest głupie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w Left four Dead dwa.
Gitara siema.
No, Marcin też jest gdzieś tam w tle. <laughs> Gra dzisiaj ze mną niestandardowa postać, bo Deadpool, czyli Simi.
No czy...
Chica, czyli ja. Jakiś murzyn z... Jak się ta gra nazywa?
The Walking Dead.
The Walking Dead, czyli Daumian, czyli Naolos.
No siema. <laughs> Damian.
<laughs> I jakiś random pytajnik, nie wiem co za postać Xeno.
Random, no. Random, witam. Nie, <laughs> już nie pamiętam, jak to było.
O kurde, ty!
A to, to, to Krillana, wkurzysz widzów.
Ty, Xeno, jaki ty ładny jesteś. Ja pierdzielę. Zobaczysz to na nagraniu dopiero.
O,
O.
<laughs> A to jest... Aha, ja jestem tą babką, a to jest Xeno.
o Boże, jak ja mam to głośno.
Ja miałem być Chi...
Ja muszę sobie przyciszyć, nie, bo mam strasznie głośno.
O.
Ja miałem być Chico, a jestem jakąś laską, ty.
Katana se wezmę.
Czemu tak jest? Dobra, ja biorę kat kataniarza.
Ty, ale czemu, ale...
Dobra.
Nie, to muszę sobie bronię wziąć.
Co to jest za...
Bo, bo nikt, nikt se nie wziął.
Musimy iść po paliwo. A gdzie jest ten Xeno?
O.
U mnie jest Trevor. Chodź, Trevor.
Kiedyś grałem na tej mapce...
Nie wiem, ja tu widzę jakieś trzymajcie się razem.
Kiedyś grałem na tej mapce... O, jest Mołotow, dobra, świetnie.
O, ja jestem ninją.
Kiedyś grałem na tej mapce takie ten... Online z ludźmi.
Jest apteczka. Plus plus, są apteczki.
Emo.
Tam macie apteczkę.
Czemu Xen... Ale Xeno nie bij mnie.
Jak to... <laughs> Jak to wygląda? Patrz jak Xeno... <laughs> Nie wierzę, ty.
Ty weź mnie katanę sobie wezmę.
<laughs> Nie no, komiczne, ty.
No. A, bo jest, a bronie też są, nie?
Xeno, Xeno wygląda zawodowo, naprawdę.
A to jest jakaś... To jak... Ej.
<laughs> Tylko Naolos tu do nas nie pasuje, bo jest, bo jest murzynem.
Co to jest za broń? A snajperka jest fajna, nie?
No dzięki, wiesz? Panie wiedzieć, że jestem murzynem.
A ty jesteś naprawdę też murzynem?
No nie z Murzynem, naprawdę.
O, to sorry.
Naprawdę nie wiem, co ty pijany jesteś?
O, apteczka. Ej, coś mnie, coś mnie ten! Przez sufit mnie coś wciągło. Halo!
To był ten.
Ej, przez sufit mnie wciągło, pomóżcie mi.
To był ten, za zawodowy minetkarz, on ma taki długi język.
Już się uratowałem.
<laughs>
Teraz spalę, spalę to ścierwo.
Ej, musicie...
Pal się. <laughs>
Ej, ja, ja byłem pro, już nie jestem pro. Odłożyłem
Trzeba coś coś się
Co, w lefta?
katanę.
zepsuło. Nie, Xenoversa. <laughs>
Ej, a coś mi tam jeszcze chce podnieść. Co ja mam podnieść? Halo?
Nie masz nic podnieść.
No my musimy poszukać paliwa.
<laughs> Kse...
O nie, Charger!
<laughs> Nie, Xeno wygląda masakrycznie.
Pierdzielę to.
<laughs>
Zabiłem.
Dobra, odpalam to.
Dobra, idziemy, dawaj.
Bo ty masz jakieś mody wgrane, nie?
No ja mam.
Excuse me! Czekaj, cicho, cicho, chodźcie tu wszyscy. Chodźcie tu wszyscy. Musimy ładnie ten odcinek zacząć. Chodźcie, chodź tu. Wciskajcie wszyscy X. I śmiejemy się. <laughs> Jakie to jest głupie. <laughs> I gdzie mamy iść w ogóle teraz? <laughs> Nie, ale śmie... ale śmieszna, śmieszna ta zagłada ludzkości nasza, no. Naprawdę. Ty, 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 ty.
Tata.
Reloading.
Y, tutaj Zbychu, tutaj tam jest, proszę państwa, tam jest y, Stachu.
Ja wiem, gdzie tam jest.
Reloading.
Y, tutaj Stanisław, tutaj jest, y, tutaj jest Becha. Wezmę sobie to, bo, bo
Co?
Ej, ale... O, jaki gruby!
ja, ja, ja to muszę wziąć.
Był.
Xeno... <laughs>
Był, już nie ma.
Chodź na zjeżdżalnię.
<laughs> Czesiu, Czesiu. Ma, mam jeszcze inne rozpoczęcie odcinka, chodź.
No.
Nie strasz mnie.
Widzisz tą bechę?
Zaraz przyjdę.
Łap.
Tak, rozpoczniemy ten odcinek wybuchowo.
Jaki headshot z katany.
O, super, <laughs> fantastycznie.
I tak było.
<clears throat> A, ciągnie mnie.
No.
Patrz jak ty, a, o, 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 maj, majtki mi było widać.
Jak to się robiło?
<laughs> Nie wierzę, ty. Co za gówno, co za chore gówno.
A mi się mody chyba...
Przez to się strzelą, wiesz? Ty, ty, ty.
Mi się chyba mody skraszowały, wiecie?
Ja już nie chcę to pompką strzelać, bo...
Bo, bo mi pokazuje ikonę, że, że, że Simi jest y, tym.
Cfelem.
To jest... No.
O kurwa!
<laughs> No. O!
Uciekaj!
Charger, który przewrócił.
Ja nie wiem czemu te, ci, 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 te cholerniki się na mnie rzucają, no. Na mnie tylko.
No bo jesteś dziewczyną.
No bo nagrywasz.
Bo co, bo mam cycki?
Jesteś larą.
Jesteś brzydką dziewczyną.
Bo youtuber, no to już.
Ej, on był ten.
Ale nie jestem wcale czarna. Jestem biała.
<laughs>
W ogóle nie jesteś czarny.
Czesiu, powiedz mi, jak wyglądam z tą kataną. Gdzie ty? A, już uciekliście.
Wiesz co, ty, ty w ogóle bez tej katany nawet wyglądasz świetnie, Xeno, naprawdę. <laughs> No co za gość! <laughs> Ja pierniczę, nie.
Bo chciałem, a popatrz, bo chciałem, nie chciałem ci coś pokazać.
<laughs> Jak ty to, jak ty to zobaczysz, no.
Patrz, chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Powiedz mi, jak, jak to wygląda.
Ty, jakbyś srał.
Wy, jakbyś otworzył, ale jakbyś otworzył łazienkę, patrzę, taki, taki z kataną tak siedzi, nie?
Naprawdę. Czekaj, no, czekaj. Cii. Halo?
Hello. Chowaj się do kibla.
Dobra, lecimy dalej.
Ale, ale reakcja. Jakiś, jakiś ten.
Zostaw go.
A czemu my weszliśmy na dach, tak się zapytam?
E, tank gdzieś leci.
Popytaj się. Tank, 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 kurwa.
Gdzie?
No tu.
O, Shrek. To jednak mi się nie zładowały te mody.
Ja nie widzę!
<laughs>
No
Pipo!
Ja walczę z jakimś robotnikiem w kasku.
kurwa.
A!
Ale rzuca All Space'em, to, to, to jest dobrze.
Kurde!
Halo, halo, na olos.
Kurde, goni mnie! Tyłem! Dobra. Dobra. <laughs> Xeno tam na tym dachu.
Podniesie mnie ktoś.
<laughs> Nie, leż sobie. Biacz. Leż biacz.
Get your ass up!
Biacz.
Murzyn mnie ratuje.
Czemu ty leżysz na ziemi? Kurde, my walczymy, a ty się...
Miałeś defibrylator?
Ty się wylegiwujesz. Na tej ziemi tam.
Nie mam, nie mam ammo i shotguna.
Jak to, ej, ej, jak to się odpalało defibrylator tak w ogóle?
U P A, motherfucker.
Ale niepotrzebne ci dopiero, jak ktoś nie żyje dopiero, jak całkiem go już ten...
No jak ktoś nie żyje dopiero.
To czekaj, muszę kogoś zabić i sprawdzę.
Mam
Nie ma.
Czesiu.
benzynę, mam benzynę.
Rzuć tam, ja ją zastrzelę. O, boomer, o kurde, zażygał się na mnie. Ty znowu?
Tu jest.
Znowu na mnie, no. O kurde, co oni chcą ode mnie?
No na kogo?
Ja pieprzę. Nic nie widzę. Klatki mi spadły.
I oni chyba mówią moc, sława, sława, moc.
Co?
Mama.
Oj, sorry.
Czesław żygał się na koc. Hej, złamaną nogę masz, widzę.
Czesiu, masz mało życia.
O.
W sensie.
O. O. <laughs> Plus osiemnaście bez kitu.
Jakiś żygacz. Jezu. Ale kwas.
Ale mordor, ale mordor.
Powiem wam.
Ale ktoś się zażygał.
Powiedz mi
Dobra, mam.
Naprawdę, co, co to
ktoś, gdzie mamy w
Mam
Czemu oni
ogóle biec.
za impreza była?
snajperę.
wszyscy tak pod kosy podchodzą?
<laughs>
Ja nie wiem.
Surprise, motherfucker.
Madafucka? Co?
Kolejny shotgun, ja to muszę podnieść.
Co jest, kurde?
Ja nie mam... Nie mam ammo. Co to jest? Jest! Mam shotguna z Duma. <laughs> No to G G, wygrałem.
<coughs> Ej, nigga. Czekaj. <laughs>
Oh yeah.
Nyga, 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 nyga.
Ej, coś mnie wciągnęło.
O kurde, ty.
Znowu mnie to wciągnęło.
Ej, bo beach jest.
Halo, o co w tym chodzi?
Ej, uważaj, bo beach jest.
Gdzie ty? Gdzie ty?
Ratunku! Skrępowano mnie. Mnie pociągło. dwadzieścia H P, dziesięć H P.
Witch się przestraszyła mnie.
I ginę.
A, bo to jest Hitler, no tak.
<laughs> Co?
Ja to ustawiam jako Hitlera.
Halo, zginąłem.
No żyjesz jeszcze, tylko trzeba się podnieść.
Mordunku. To to mnie podnieście.
No idę już, idę.
Już, już, no.
<laughs>
Strzelaj!
Help!
Strzelaj do nich, kurwa, <laughs> nie.
Ej, zabiłem... Przeskanowałem gościa przez gościa, ty.
<laughs> Gościa ale jesteś gość.
To dobre, to dobrego masz gościa.
No.
Gdzieś tam apteczki leżały, nie?
Tak jakby.
Tak mi się wydaje.
Surprise, motherfucker.
A, kto to rzucił?
Tylko ja się tutaj jeszcze nie przewróciłem.
<coughs>
To rzuć, opluli cię. Ty tank jest...
Ej, szczełba, szczełba jest fana, dobra. Już idę do was.
I w pys.
Ty, uważaj, uważaj!
Nie mam, nie mam apteczki.
A, kurwa, właśnie.
Już. Joke, joki, joki.
Zabij go!
J J Joker mnie wciągnął.
Zabij go!
No, patrz do tego, tej, musiał skakać po tym.
I znowu horda.
Honda? Szybsza niż wygląda.
<laughs>
<laughs>
Ej, ja jestem zły, bo nie mam mojej katany. Co się stało? Zginąłem, to nie było katany.
Złaźcie mi z tego auta, to jest moje auto.
O, jest, safe house, dawaj.
Gdzie?
Ta Czesiu już poszedł, jego już nie ma.
No patrz, gdzie on jest.
Dobra, na razie.
Czesiu tam w swoim świecie jeszcze żyje.
O, kur... Na razie.
A! Ej, nie mogę się ruszyć. No.
Otworzę ci drzwi, gościu.
No to, no to, no to Xeno tam powodzenia.
Drzwi zamykaj.
Nie mogę się ruszyć.
O, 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 o.
Przeżyj to jakoś, okej?
Xeno, ale ty chodź tu szybko do nas.
No, wiesz, jakbym się mógł ruszyć, to bym poszedł. A tam są jakieś...
Patelnia.
Jakieś te...
Xeno, przestań się bawić zombiakami, no.
Tu jest.
To nie jest to czas na to. Xeno, chodź tu.
Ej, no, mm.
<laughs>
A, a,
Oh
Dobra,
a ja też.
yeah.
<laughs> No tak.
zamkłem drzwi.
Hell yeah.
No.
Apteczka jest.
<laughs>
No z patelni wam przywalę. No.
Te drzwi się zblokowały. Ale jaja.
No na pewno, zablokowały się.
Jej.
<laughs>
O, adrenalina daje tymczasowy zastrzyk energii i ułatwia przedarcie się przez Hondę.
Jesteśmy bezpieczni. Hondę?
No, nie wiem dlaczego tak jest.
Przez Hondę. Ale...
O nie hordę?
Hondę.
Wczytywanie krwawa ulewa. To i tak będzie musiało być podzielone na dwa przynajmniej materiały, kurde, bo to długie będzie.
O.
To są cztery rozdziały ogólnie, a mamy dopiero drugi.
No, ile ty, ile ty mu zadałeś tego? Ile, ile ich jest?
No, Hitlerowi.
Ile ich?
Cztery rozdziały.
Cztery, nie? No, no to spoko, to będą dwa rozdziały na odcinek.
A to jest drugi, nie?
No.
Ja się mogę podleczyć.
Xeno, patrz, wojownik wręcz, trzydzieści pięć.
Halo.
Ej, no nie gadaj, ja, jak ja przecież
Tak ma być.
A ja chcę katanę.
miałem maczetę, miałem, nie, katanę miałem i przecież rozwalałem im te, te łby tam. No to jak tylko dwóch, nie rozumiem tego.
No, no ja nie wiem, nie pytaj
Dobra, proszę, proszę bardzo.
Jest to katana gdzieś, jak się
się.
Proszę bardzo.
spytam?
Nie ma.
Tu masz życie, chcesz, ty Czesław, bierz to.
Jeszcze boję.
Ja mam patelnię. Chcesz patelnię, Czesiu?
Patelnię to ty zawsze
E, bo
Ty, ej, co to jest za broń?
masz patelnię.
co, bo jestem kobietą?
Ej, co to jest za broń? Co ja, to, to, co to jest za broń?
Ty jesteś czarny, ty gotu, ty gotujesz.
Ej, to jest masakra.
Ty gnoju.
<laughs> Siedźcie tu w środku.
Ej.
Ja stąd idę.
Co to jest za broń?
Xeno się patrzy na bronię, my, a my już przeszliśmy grę.
<laughs>
Co to jest za broń? Bo ja nie pamiętam tej broni. Ona jest tak ogromna, że normalnie nie wiem.
Reloading. To do mnie podchodzisz.
Really, really, really Oding? Oj to.
Reloading.
Leż, kurde.
A, to tak strzela, serio? Halo.
<laughs> Ty dalej przeglądasz tą broń?
Zostaw mnie.
Halo, Jockey się na mnie rzucił. Halo, halo, halo. Dzięki, Czesiu.
Nie za ma co.
Ja tak się tam ci wpysk.
Je jeszcze dzisiaj. Ty patrz,
<laughs> Jestem
No ja...
Xeno jest.
biję i tą patelnią.
E...
Ej, ty, really, really nigga? O kurde! O kurde! Nie wychodźcie tam! A! Kto we mnie tym rzucił? No nie wierzę, co za ludzie. <coughs>
Przesuń się, ziomeczku. O, zajebiście.
Zabity.
Nie mam życia już.
Zapity?
Zab zabity.
Chodź tu, szmato, gdzie uciekasz?
Czy słyszę dźwięki z C S a słyszałem, o.
Pałyście przestrasza gracza na olos. <laughs> O, Hitler!
O nie, Hitler się przestraszył mnie.
O nie, tank.
O kurde, co tu się dzieje w ogóle? Halo!
Ale halo, bo tu Hitler mnie bije. Zabiłem Hitlera.
No, los zabija Hitlera na odcinku, zobacz obrazki.
Tak było. To Hitler nie, nie, to Hitler nie poleciał do
Tak.
Czesiu, masz apteczkę czy nie?
Antarktydy, tylko ja go zabiłem.
Halo?
Mam.
A ja wejdę tutaj, nie wiem czemu.
Czemu nie używasz?
Chodź tu.
Czekaj, dajcie mi się wyleczyć.
A ty masz apteczkę? Aha, to spoko.
Ja mam, ja mam od pierwszej rundy.
Ej, ja mam... Ej, ej czemu ja nie mam maj... na sobie żad... Ja pierdzielę.
Nie
<laughs>
Ja jest...
masz żadnych ubrań na sobie?
Jestem nagi, no poważnie ci mówię. No może nie, no do końca, ale majtki mam tylko, a wcześniej, wcześniej miałem spódniczkę.
Dobra, y, to, to wpisz, to wpisz przy odcinku plus osiemnaście, no.
Łap mnie.
Fajnie, że mnie rzuciłeś.
Albo przynajmniej plus szesnaście.
Ej, Simi, ale to jest zwykła kampania, przecież ja to grałem kiedyś sobie sam.
No to jest kampania, co ty myślałeś? Już mówię, że ta kampania.
No ale to mówiłem ci, weź coś nowego takiego, coś czego jeszcze nie było.
No ja mam tylko kampanię.
No ja pierdzielę, no to się ciebie pytałem, pytałem się ciebie tyle razy, czy, czy masz
Gdzie jest moja katana?
E, i, i ja pier...
coś takiego innego. Powiedziałeś, że masz. No.
No kampanię.
O Boże, jaka
No, po chuju.
Ginę.
horda.
No ma inną kampanię, no.
Ginę.
<laughs>
Ginę.
Puść mnie, cholera!
Ginę. Zginąłem. Na los.
Zostawcie go.
Idę tam. Chcę tam pójść.
Zostawcie go, już jest za późno dla niego. Już jest dla niego za późno, chodźmy stąd. Nie może...
Ja, ja mu pomogę.
Simi, powiedz, że nie możesz nas zwalniać, musimy iść. <laughs>
Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Uratowałeś go.
Rzuciłem Mołotowa, nie, w budynku, <laughs> w którym byłem.
<laughs> Ty jesteś głupi.
Dzięki.
Tym małym.
Dzięki.
I się stawiam, ej, dlaczego oni się palą? Dlaczego ja się palę?
Uważaj, bo to jest beach.
A, tam mam iść.
Jasiu, ale ty jesteś ten.
Bicz.
Ej, ja walnę beach, a wy w nią strzelajcie.
Get your ass up.
Chodźcie tu, chodźcie tu, w trzech. Stańcie sobie ładnie w szeregu jak y, wo wojownicy S S. Nie, Simi, czekaj! Nie, odejdź, ja walnę, a ty wystrzelajcie. No strzelaj, że! No nie wierzę w Simiego, no nie wierzę w Simiego normalnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Na hita mnie wzięła skurwyszyna.
Get your ass up.
Dobra, chyba musimy iść tu.
To to we mnie strzela.
This way. This way, halo.
Na los, na los, na los, uratuj mnie.
Deadpool. Żółta...
Masz czym? Nie masz czym. Ty.
Xeno, wiesz czym ty jesteś?
Ej, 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 ej,
Prawda.
Ty jesteś żółtą, żółtą ośmiornicą taką.
czekaj, już.
Nie wiem, co to jest za postać, ale, ale jesteś śmieszny w każdym bądź razie.
Jaka piękna kooperacja.
Dzięki.
Gdzieś tu boomer jest, ja go gdzieś... Ze, zeżygał się na mnie, no. Nie wierzę. Co za gościu.
No jak tak można, no?
Boomer zwymiotował na gracza TheCzesiu.
To wam nie przypomina takiej mapki w C S-ie? Z tym takim podestem tu się wchodzi? Tak powiem?
Której? E, The Aztec?
Tam się... Nie. Nie wiem, czy się nazywa. Do takiego hangaru właśnie się chodzi.
Tam to jest taki ty Aztek.
No, hangar.
Nie, no jest taka mapka w C S-ie, gdzie się wchodzi po takiej
Ej, kolejna
No
rampie do, do, do tego.
witch.
pójrze mnie. No kurde, nie mogę wyjść stąd.
O, to było fajne.
Halo.
Tu idziemy?
Kolejną bitch słyszę.
Biacz. To jest biacz. Naucz się.
Mówię, że bijacz.
Powtórz. Biacz.
Bijacz.
Biacz.
Ale Czesiu, nie tędy
Bijacz?
A, a ja się...
droga.
Aha, ja się wróciłem, no patrz.
Nie tędy droga, na pewno to wiem.
Jak to? No tu przecież tu słychać bijacz.
Pięknie śpiewasz, Xeno.
Ej, co się stało? Dwa razy z rzędu mnie takie coś.
O, jest bijacz.
Nie, dobra, obejdźcie ją, bo nie mamy już e, żadnych tych.
Czesław. Czesław.
Nie, chodź, idziemy.
Bijacz. Ale tu jest bijacz.
Zostaw biacz. Gdzie ona jest?
I co tu mnie te...
No tu, do góry, tu. Ten, Czesław, tu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam miałem pomysł fajny.
Strzelajcie w nią! O kurde, druga!
<laughs>
Dwie bicz mnie zaatakowały, ty.
No kurwa.
To jest więcej niż jeden Hitler.
<coughs>
Ratunku!
Ponoszę cię. A nie, to Charger jeszcze jest tu.
Ej, pomóżcie, że tego patelnią bije.
Z patelni go. <laughs> Z patelnią
Patelni.
Dwie bijacz było.
zabiłem Chargera.
Nie, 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 nie.
Czekaj, bo ja mam...
Ej, mamy nie chcę nic mówić, ale tak. Mamy bardzo dużo życia.
A jest kolejny Hitler.
Strzelaj w nią, strzelaj w nią!
O, to nawet.
No strzelaj w nią! Dobra, super, fantastycznie.
Gnoju.
Amunicji nie mam.
Ja też nie.
To przeładuj.
Ej, słyszę kolejną.
O, dałem, dałem, dałem se w żyłę i świetnie jest.
Co tu jest?
Słyszę kolejną.
Mm.
Wlazłem po drabinie przez twój tyłek.
<laughs> Się tak pisze, gracz na los pokazał ci tyłek.
Ech, świetna gra.
Tutaj mamy iść chyba, nie?
Bata.
No tak.
Chyba tak.
To the rescue.
Chyba. Bo tam nie ma...
No przecież tędy szliśmy,
Ten długi...
A no tak.
tu, tu była ta bijacz. Wracamy się teraz, wiecie o tym?
A to nie ten.
No właśnie, nie wracaj się do tyłu.
Motherfucking biatch.
Ja mam...
Czesiu byś mnie zepchnął, wiesz?
Tu. Drzwi trzeba otworzyć, dobra, nie.
Nie widzisz, że pisze nie przechodzić, no trespassing. Trespassing. Pewnie.
O kurde, mam ciemno przed oczami.
Co, podsadacie się? <laughs> O fuck. To otwórz.
Mi. A nie, Xeno spadł.
A jak po drabinie zejść, żeby się nie zabić?
Halo, Hunter mnie bi. Dzięki.
Okej. Czyli trzeba zrobić, o kurwa, nie tak.
O, jest broń.
O, złamałem nogę, kurwa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Spadłem.
Ej, ej, jak w tym, jak, jak w telewizji. O kurde, przebiłem ci rękę.
No.
No, tak było.
To było dokładnie coś takiego. Ej, czemu ty kurwa
Ma ktoś apteczkę z
Gdzie mamy
tak,
was?
iść, cholera?
kurde, tak kulejesz? Ja, ja nie wiem. Simi.
No, Simi.
Tak ogólnie ja nie mam życia już.
Kuternoga jakaś.
Gdzie mamy iść? Wiecie?
Ja też nie mam życia i
O
Ja, ja
co?
szlak.
też mam tylko trzydzieści siedem.
Oż kurde.
Boże, coś mi...
Dobra, idą tam. Nie bijcie ich, oni sami zdechną.
Tak, ale wtedy ja mam więcej zabójstw, nie? Zawsze to będzie ładniej na odcinku
No.
O kuźwa!
wyglądało, nie?
O kuźwa, ja pierdolę!
A to tam mamy iść chyba.
Tam, skąd oni przybiegali, nie?
Chowam się tu, chowam się.
Jakby ktoś widział jakąś apteczkę, to by było miło, wiecie?
Ratujcie, ratujcie. Nie żyję.
To fajnie, wiesz?
Simi zdech. Ale jak? Całkiem zdechłeś? Tak na śmierć?
Charger mnie zabił, a tu jest jeszcze Witch.
A po co ty tam poszedłeś?
No poszedłem. Ale ty, Czesław, nie w tą stronę.
Dobra, leży.
Ma ktoś z was ten
E,
Jestem gdzieś tutaj.
defibrylator?
masz defibrylator, czy nie masz?
Nie, nie mam.
Wibrator?
To jak tam trzeba iść?
Tam trzeba wejść, Czesław, tam, w lewo.
Tam do góry?
Nie tam.
Jak ja tam mam wejść?
No tam, gdzie idą wszyscy.
Tam gdzie ja tu jestem, tak?
Tam, gdzie wszyscy idą. Tam jest beach.
Tam? Xeno, czekaj, powoli.
Tak.
Nie, tu jest prze przesrana ta misja, poważnie.
Tu jest beach.
Nie, nie bij witch, nie bij witch, nie bij witch. No nie wierzę! Nie mamy życia, Xeno! Uciekaj. Ja szukam, ja szukam czegokolwiek, żeby się uleczyć, kurde.
A gdzie jest... Gdzie jest Naolos?
Ej, bo ja teraz, kurde, ten.
Nie ma.
Jak teraz zginę, to koniec.
Tak.
Dlaczego?
Nie mam nabojów w ogóle.
Ej. Uwolnij mnie, Xeno, bo tam jestem.
<laughs> Jak w kiblu siedzi.
Dzięki, żyję.
A jakim cudem ty przeżyłeś? Jak to się stało?
No jak ty zginiesz, to będziesz gdzieś przy zam zamkniętych drzwiach. Będziesz żył. Ale chodź do mnie.
Jako ocalony.
Odsuń się!
Czesław.
Xeno! Boże, Czesiu!
Nie, czekaj.
Czesław, gdzie ty jesteś?
<laughs> No bo ja mówiłem, że mam jeden H P
Nie, ja ci
Boże, czemu ja tak powoli
tylko.
pomogę, ja ci pomogę.
chodzę? Halo? Czemu moja postać się tak powoli porusza?
Specjalnie.
Ej, bo jak, jak, jak ja teraz
Wkurza mnie to.
Bo masz złamaną nogę.
umrę, to już koniec. Ma ktoś apteczkę?
No.
Simi, ulecz mnie.
Chodź tu, mam apteczkę, chodź. <laughs>
Tu jest coś, ja mam...
Ej, czemu ty masz dwie, dwie katany na plecach, żadnej nie używasz?
Mam apteczkę, chodź.
No to jest ten, do postaci mojej.
To jest ninja.
No, no przecież wiem, no. Ściągnij windę, o!
<laughs>
Ej, czekaj, ja sobie muszę skoczyć po broń, czekajcie tu.
Ninja.
Zanim, zanim włączysz windę.
To, to, to skacz, nara. <laughs>
Zanim włączysz windę, to poczekaj, bo ja tu widziałem shotgun był, o właśnie.
To ja też chcę jedną, bo to jest do dupy.
Ej, znalazłem apteczkę, halo.
Albo to, dobra.
A ja słyszę potwory.
Potwory?
No co za down.
O!
Dobra, ja stoję na schodach, ja ich tu nie wpuszczę.
No ale oni wchodzą schodami przecież. A, kurwa no.
Jak nie? Jak wchodzą? Przecież stoję tu na schodach i bijesz.
No ciągnie mnie już. Kurwa, no dzięki za pomoc.
<coughs> Gdzie ty jesteś? Czemu ty leżysz już?
Do, do, do góry zabijają mnie.
Halo, Hunter, halo! Dzięki. O nie.
Giń! <laughs>
<laughs> Zajebiście za pomoc, dzięki.
Ty! <laughs> Ale mi dupę widać! Ej, pomóżcie, że u góry, halo, chłopaki!
Nie, my tego nie przeżyjemy, kurde.
Że mnie przestraszył. Odejdź stąd!
Jo, bo winda jedzie.
Ui! Nie no, nie, nie chcę skończyć.
<laughs> Winda idzie.
No szybciej, bo windę ma.
Ui. Oj, co to było?
To był Hunter. Nie, my tego nie przeżyjemy, nie ma szans.
To był Hitler.
<laughs>
Przeżyjemy.
Nie, to jest mistrzowski materiał, naprawdę.
A patrz, ile mam życia. Ja, ja to wykieruję. Ja to wykieruję.
Boże święty, jak to wygląda?
Ale masz dupę, Czesław, widzę.
Pokaż tu.
Mm.
A gdzie ty masz?
A.
Ty nie masz.
Ale ty tego nie widzisz, zobaczysz dopiero na nagraniu.
Bo on ma moda granego.
A, no tak. No właśnie, się zastanawiam, co, co, co ty ten?
Ej, Hunter tu gdzieś biegał.
A ty taka
Uważaj.
No poszedł do góry, we, za chwilę wskoczy na Naulosa.
różowa. O, a Damian, czemu ty nie używasz tej apteczki, jak ją masz?
Fu.
A!
Właśnie.
Chodźcie tu w te...
Nie wiedziałem, że mam mało H P.
Chodźcie tu w te gąszcze. Chodźcie, tu są gąszcza. Chodźmy.
Go, idę, idę za Czesławem.
Gąszcza. O kurde!
Myślę.
Tak właśnie by wyglądał jumpscare na
Zostawcie.
Nie są gąszcze,
Zostawcie tą
jego, na jego horrorze.
tylko to, jakieś, to jest jakieś pole marihuaniny, ja nie wiem.
dziewicę.
O kurde! Charger, ej!
O kurwa.
Bije mnie!
<laughs> No nie wiem.
I, i Joker jest przy nim, bigo.
Ja dostałem w łeb.
Czemu ja leżę znowu?
La, halo, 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 bo mnie wciąga, wciąga mnie, wciąga mnie. Dzięki.
Czemu ja znowu leżę?
<laughs> Bo cię Charger popchnął.
A matko.
Nie lubię tej mapy, ja tu nic nie widzę.
Też nie lubię. Ja wiedziałem, że C B wybierze coś specjalnego takiego.
No, fajna mapa, dwa na dziesięć.
Proszę.
Już mi się amunicja...
Chodźcie, tylko nie trafcie na beach.
A ja mam złamaną nogę.
Idziecie, tylko uważajcie na beach.
Idziemy do tego gazu.
Na beach uważajcie.
Ale bić cię ma na ten, bijać cię ma na
Musimy do gazu iść.
Ej, dwie beache są.
hita.
Nie atakujcie ich, bo nie przeżyjemy tego już.
Nie atakuj, nie, nie patrz się na nie najlepiej.
Wyłączcie latarki, bo też one się podobno...
Ja nie wiem, jak się latarkę wyłącza, więc...
Tak?
F. To nie Hitler.
Gdzie mamy iść, bo nie wiem tak trochę. Ale krzyczy.
Bo...
Boże, kolejna bicz.
No mówię ci, że dwie są.
Na shifcie.
Trzy są.
O, defibrylator!
Ja widzę już trzy.
Bierz ktoś, no bo ja wezmę.
No zajebiście, ale teraz...
Ej, jest tutaj, jest!
Kurwa, nie strzelaj do mnie.
Kolejna bicz!
Ja już jestem w schronieniu, w dupie mam.
Hej, bitch.
A ty się schował?
O, ja pierniczę, jak ja
Dobra, ostatni był nabój do M cztery.
Boomer.
wyglądam. <laughs> Ej, weźcie ktoś ten. Weźcie ktoś yy, defibrylator w razie czego.
Drzwi zamykajcie!
Brawo.
I ten śmiech.
Brawo. <laughs>